Kotek tu dupkę pokazuje.
Ale nie wiem, ogólnie powiem wam szczerze, ta klinga kinetyczna jak dla mnie jest tak chujowa osobiście.
Może.
Ona jest dobra do przemieszczania się, ale ogólnie jest dla mnie tak chujowa.
No. Kinetyczna jest.
Miałem ją, wszyscy się w trójkę na mnie rzucili. Kurwa, tą kinetyczną nie ma nic, nie ma
Podziękujcie KB.
O, nie wiem, czy podziękowałem, no tam chuj.
Może być dużo ludzi tu. Kciu!
Zdrowa.
Zdrowie.
Kciu!
Zdrowa. No
Powiem wam, że
Dwie co najmniej widzę, że lecą.
lecą, lecą.
gram tą Nemią i dosłownie czuję... O, i tutaj takie cienie będą cię atakować, Domik. Tutaj masz to kowadło. Oznaczyłem ci je.
Lecę, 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 lecę.
Tylko tutaj ludzie też...
Musimy najpierw ludzi zabić.
No i tutaj jak coś kroki, to mogą być cienie po prostu, więc się nie przejmuj też jakoś ultra...
No.
Dobra. I teraz wykuwam ostrza z odłamków.
Ale słuchaj, jak będziemy grać w trójkę, to będziesz mieć prosto. Ja sam tego bossa zabijałem, to to nie było najłatwiejsze. Jak grasz na...
Są tu!
No właśnie, to mogą być te cienie.
Nie, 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 nie. Bot.
A, dobra, okej.
Bo się bijemy na T.
Masz...
Ktoś mnie za... A Boże, to ty.
Nie, to ja, to ja. Jeszcze ktoś tu jest.
No jest.
Tutaj na widzę.
Dobra, leży. Jeszcze jest jeden. Kurwa, zawsze ten dog.
Snoop Dogg, tu, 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 tu. Dobra, zajebiście, dzięki, bo akurat dosłownie...
Tak, z tyłu.
Tu, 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 za wami, za wami, za wami. Tam jest.
To jest cień. To jest cień.
A, cień, dobra, okej. To możesz mnie podnieść, Domik. No, cień faktycznie.
Dostarcz róży zmierzchu ostrza odłamków.
No i teraz musimy ją zabić i musisz, jak się ona umrze, to będzie NPC po prostu i musisz jej to dać.
Patryk. Patryk, Patryk, masz, masz, masz.
A co? A, dobra, dzięki.
Tylko weźmy sobie z ten, amunicję chociaż odłóżmy.
No właśnie, zlutujmy Dominik amunicję, bo ona naprawdę jest trudnym bossem według mnie.
Dobra.
No.
Ale duża szansa, myślę, że już nikt tu teraz nie przyjdzie. Bo to jest początek mapy.
Dwa, dużo kroków, dużo kroków.
Raczej już nikt, no.
Dwa są co najmniej.
Ale
Ale to
Cienie.
kroki to cienie.
te cienie, bo przy mnie są cienie. Ktoś strzela.
Ty pieprzaj. Ja.
Rozjebał ścianę ten cień.
Cienia.
Ale cienie dają amunicję, więc to jest spoko.
No.
Ale ogólnie osobiście
Ej, ona mnie atakuje już!
no jak tam podszedłeś, to ona będzie cię atakować już, no.
No, podszedłem, ale nie zaatakowałem jej jeszcze. Ona...
No ja mam na przykład 20, nie wiem, z 40 amunicji, więc ja muszę tak, ja wątpię, że coś dużo zrobię.
No.
Dobra, no to zbierajcie na razie na luzie.
Mało jest tutaj w ogóle.
No właśnie zbieram, ale ja nie lubię tej lokalizacji, tu kurwa nic nie ma, przynajmniej ja tak uważam.
No.
Bo mówię, tu nie ma nic. Ten boss jest bardziej zrobiony tak jakby na to, jakby...
Czyli chwila, ja teraz najpierw, bo mam dostarczyć róży ostrza, to muszę najpierw
Na solo.
No tak, to...
Trzeba ją zabić.
zabić bossa, żeby...
Tak, zabić ją
Tak.
Dobra.
musisz. Dobra, to możemy robić ją chyba już?
Ja jeszcze idę tutaj, mam jakąś amunicję.
To ja ją zacznę robić już.
Idę już do ciebie tam.
No i ona teraz umrze i teraz będziemy musieli w jej oczy te takie strzelać. Rozwal oczy.
Ja przez przypadek w ogóle ogarnęłam,
Zabiłem cień tam.
Drugie oko.
że w oczy się strzela.
No. I teraz w nią nakurwiaj. Coś jest za nami? Czy to ten... Nie, to ona, dobra.
Może ten.
I znowu oczy, no i to jest taka walka bez końca z tym.
Dobra, jedno poszło.
O, padła. I teraz się NPC zrodzi.
Oj. Twoja broń nieustannie doładowuje amunicję.
Weź sobie ten.
A dobra, wezmę. Ktoś chce pustki róży zmierzchu?
Dobra, ja wezmę sobie. Śmiało weź sobie.
Ja mam ognia.
Chociaż pustki to... O, to dobra, tak nikt nie bierze, to ja mogę wziąć.
Dobra, czekaj. Kupię od niej karabin. Bo miałem w daily, żeby...
O, a ma fioletowy?
Nie, niebieski. Kupiłem, chcesz go?
Wiesz co, czekaj, ja zrobię tak. O, dobra, już mam. Tylko czekajcie, bo tu potka mi wyrzuciła. Dasz mi tę potkę, proszę?
Ja wyrzuciłem, trzymaj.
O, dobra, dzięki. Mi brakuje akurat. Co ona jeszcze tu ma? Leczenie. Aha, i tylko ten szturmowy, dobra. Ja jeszcze z daily mam... Nie, ja mam zrobione daily wszystkie, więc jak coś to jedyne ja bym chciał bardzo zrobić te Godzilli, no ale to musi się ona najpierw zrespić, a jak na razie farta nie mamy. O, tu jest niebieska skrzynka gdzieś.
Tu jest sztucer niebieski, jakby ktoś chciał.
No, właśnie tu jest.
Tu chyba, no. O, jest.
Przyjęto instruktaż?
Wzięłam zrzut. Co?
Instruktaż przyjęto, ej. I leci tutaj do nas.
No.
Tutaj zrzut? O, bo ktoś musiał przyjąć wtedy.
Ale się wkurwi, że mu zabraliśmy.
Ale to ja wzięłam.
A, dobra, myślałem, że
To ja.
A
ktoś.
gdzie on leci? Tam.
Tutaj, 60 metrów stąd. O tutaj.
O, proszę. O kurwa. Coś podniosłem? Nie, dobra, myślałem.
Ma te chili przyspieszacze.
Ma?
Chili przyspieszacze.
Te chili, no wziąłem to, bo miałem apteczkę, to mogę wziąć.
A.
No i chuj, tu się kończy nasze chodzenie razem.
Dobra, poczekaj, znajdziemy samochód i wrócimy.
No.
Tutaj są te zabudowania, to powinien być auto
Tutaj jest jakaś lokalizacja.
Dobra, to ja
jakieś.
idę właśnie tam.
Jak na złość...
Chyba nie ma.
O! Wywaliło nas.
Słuchajcie. Ten mecz wygrywamy.
Ale tam jest trampolina.
Co mówisz, Wika?
Że ten mecz wygrywamy.
Aha.
Ja w ogóle grając tym skinem Nemi czuję się, jakbym grał Natalią Sushi Monster, tylko odwrócone kolory włosów z tym, po prostu z ciałem, bo ona była...
Tak.
O kurwa! O kurwa! Jezus, prawie spadłem. Wiecie co, ja lubię tą fontannę obfitości z chili, ale prędzej czy później używam jej już tylko dla przyspieszenia, bo po prostu jest moment, że... O, wow. Jest moment, że po prostu nie ma ich więcej na mapie i noszę tylko na przykład dwa. A tych takich do rzucania niebieskich zwykłych jest dużo.
Dobra, wiecie co? Tutaj jest do latania. To weźcie może polećmy i się przelecimy tutaj na stację.
Padłem.
Tak mniej więcej. Tam na pewno będą samochody.
Dobra.
Gdzie jest ta stacja?
Kurwa, jaką ćmę masz faktycznie.
No mówiłem, że mam ćmę.
Ale zajebiste. Przerażająco to wygląda.
Juicy.
Troszkę tak.
Jest auto, ale na pewno jest dwójka.
No to lepsza dwójka niż motor. Dobra, ja ją dam, niech się dotankuje, bo one nigdy nie są na fulla zatankowane.
Prawda.
No kurwa, jak mnie denerwuje coś takiego w tej grze i to jest zawsze, w każdym sezonie coś takiego jest, zawsze z tymi kolabami jakby takimi, że no, zombie, Godzilla, coś tam, coś tam. Kurwa, szansa na wystąpienie Godzilli, nie wiem, 40% i musisz mieć jeszcze farta, żebyś po pierwsze trafił na tą Godzillę, po drugie
Ktoś do mnie strzela. Tutaj, tutaj, tutaj ludzie. Ludzie.
dostał za stówę.
Dwa.
O kurwa, ktoś od boku w nas nakurwia.
Umrę, umrę, umrę.
Zabiłem dwóch. Oznaczcie mi ich. Dostał za stówę.
Na górce.
Dostał za stówę.
Weź, myślę, Patryk, auto i...
Leży.
A bo to jest jeden z botem, a nie, dwóch jest.
Nie.
Bot w ciebie!
Kurwa, od
Od boku, od
Od
boku.
boku.
boku, ojeja. Gość, co ma 72,5 tysiąca IQ.
Mam dwie? Mam dwie.
Tak. Legendarne rzeczy tam zostały.
Kurwa, ale zajebiście to mi wyszło. Jeszcze jednego powaliłem.
No.
No.
Dobra, o kurwa, auto, żeby mi nie utonęło tylko. Dobra, potrzebuję... Dobra, ja stąd po prostu... Weźcie mi A, tutaj jest ciężarówka, dobra. Nie wiem, czy tu nie jest za blisko trochę.
To nie wiem, czy nie przejdą. No za blisko troszkę.
Moneta tam nasza leży.
O kurwa, tu ktoś jest.
Tu ktoś jest, Patryk, za z tym.
No, spierdalam, nie ma sensu się bić, bo tu jest trójka cała. Kurwa mać. Dobra. Oznaczcie mi dalej jakąś tak gdzieś tam jeszcze. A, tam jest, na fioletowo, tak?
A, gdzie ty jesteś?
Czy nie?
No tutaj, no tu jest na
Dobra.
I ewentualnie tam też.
fioletowym, tak.
Dobra, zróbmy to tak. Tu ktoś się strzela, ale ja zrobię to tak. Po pierwsze. Wiecie? Dobra, mam naładowane.
Podnieśli naszą monetę, medalion.
No trudno.
Zasrańcy.
Bo widzę teraz, że już łazi po mapie medalion.
Dobra, wracać.
Hello.
Ale krzyczy ta moja ćma.
Ale w ogóle tam były dwie ekipy, bo ja zabiłem ludzi i oni padli od razu, a tamci na górce to byli jacyś inni.
Kurde. Dobra.
Tam jest czwórka jak coś.
Jedziemy tam po nasze rzeczy.
Czym? Z szarym pistoletem 52 naboje?
A oni tam są, czy nie? Tak, są tam dalej.
Zniszczymy ich. Tylko Wiktoria, przeładuj ten szary pistolet.
No mam przeładowane.
Czekaj, tu będzie skrzynka pewnie.
Oj.
Może ziutek O, strzelają do nas. Chyba?
Do nas?
No.
Tu jest ziutek. Na górce są, tu, w tym krzaku.
Dobra, dawajcie do Tesli i ucieka.
No myślę, że...
Tam są, tam uciekają.
No, my musimy spierdalać.
I tu dwójka ich goni.
Gdzie jesteście w Tesli? Dobra.
Nie strzelajcie, bo to są ci, co nas zabili. Pojedziemy po nasze rzeczy po prostu.
Jestem.
Ziutka przejechałeś.
Podjedź pod... Tam jest też ziutek wreszcie. A dobra, to już potem.
Dobra, szybko zbieramy, co zostało.
Ktoś tu jest.
Gdzie jest?
Bot leży.
Kitsune zabita.
Na górce. Za górką.
Dwójka tam jest. O kurwa, wjebałem się w trójkę, leżę. No kurwa, bo myślałem, że jest tylko ta jedna. A to kurwa jest ich full tu.
Wika od pleców!
No i chuj.
No, nie ucieknę.
Ale ej, dobrą mieli taktykę. Jedna osoba przyszła i se kurwa jakby wzięła ich i potem nagle po prostu jeb.
No, żeby ich zabić.
<laughs> Ale wytłumaczone.
Cała trójka na górze, no.
<laughs>
Dobra.